Od dawna, w odległej wiosce starożytnych Chin, mieszkał chłopiec imieniem Li. Li był znany ze swojej życzliwości, ale miał pewne wyzwanie, nie potrafił przestać rozważać problemów z przeszłości. Za każdym razem, gdy ktoś go obrażał ostrymi słowami, Li przez dni był zniewolony tymi myślami, ciągle powtarzając w swojej głowie urazy, jakby były one wryte na kamieniu. Ten skłon do nadmiernego rozmyślania sprawiał, że Li miał niewielu przyjaciół i utrudniał mu to osiągnięcia w nauce oraz wykonywanie domowych obowiązków. Jego umysł stale wracał do tych samych myśli, co czyniło trudnym skupienie się na czymkolwiek innym. Pewnego dnia starszyzna wioski zauważyła cierpienie Li i zasugerowała, aby udał się do mnicha Zen z sąsiedniej wioski. Ten mnich był znany z pomagania ludziom odnaleźć wewnętrzny spokój i radzić sobie z ich problemami. Li, rozpaczliwie szukając rozwiązania, postanowił posłuchać rady starszyzny i odwiedzić mnicha Zenu. Kiedy dotarł do skromnego świątynnego domu, gdzie mnich mieszkał, Li zwierzył się ze swojego problemu nadmiernego myślenia i jak to wpływa na jego życie. Mnich słuchał uważnie, nie przerywając, tylko czasami skinął głową, żeby okazać, że rozumie. Nagle mnich cicho wstał i wyszedł z pomieszczenia. Li, ciekawy i zdenerwowany, czekał cierpliwie, zastanawiając się, co mnich może robić. Po czasie, który dla Li zdawał się wiecznością, mnich wrócił, trzymając w rękach małą glinianą doniczkę. Li, patrz na tę glinianą doniczkę, powiedział mnich spokojnie. Ile myślisz, że waży? Li przez chwilę rozważał, zanim odpowiedział, niedużo, może kilka gramów. Mnich kiwnął głową i kontynuował, a jeśli bym trzymał tę doniczkę przez godzinę, jak myślisz, jakby się czuły moje ręce? Li trochę pomyślał i odpowiedział, pewnie trochę zmęczone i obolałe. Mnich uśmiechnął się zrozumiałe. A gdybym trzymał tę doniczkę przez cały dzień? Wtedy twoje ręce na pewno byłyby bardzo obolałe, powiedział Li. Mnich znów kiwnął głową. Ale Li, czy waga tej glinianej doniczki zmieniała się przez ten czas? Nie, nadal waży tyle samo, odpowiedział Li. Dokładnie, powiedział mnich. Tak jak ta gliniana doniczka, nasze problemy mogą wydawać się lekkie na początku, ale jeśli będziemy je nosić zbyt długo, zaczynają ciążyć nam. Kluczem jest nauczyć się odłożyć je na bok, gdy jest to konieczne, abyśmy mogli skupić się na teraźniejszości i odnaleźć spokój. Li przemyślał słowa mnicha. Zrozumiał, że trzymał swoje urazy i troski zbyt długo, nie pozwalając sobie na ich oderwanie. Od tamtego dnia, kiedy tylko zaczynał zbytnio rozważać problemy z przeszłości, Li przypominał sobie lekcje z glinianą doniczką i starał się je odłożyć na bok. Z czasem odnalazł więcej spokoju i pogody ducha, odkrywając, że jego umysł był lżejszy i wolny, aby cieszyć się chwilą obecną. Po tym jak nauczył się z historii Li i potężnej lekcji mnicha Zenu, co opowiesz na zastosowanie tej nauki w swoim życiu? Nie zapomnij subskrybować naszego kanału, aby otrzymywać więcej inspirujących treści. Podziel się tym filmem z tymi, których kochasz i zostaw komentarz poniżej, dzieląc się, jak zamierzasz wcielić tę starożytną mądrość w życie.
Razem możemy pielęgnować więcej pokoju i spokoju w naszym codziennym życiu. Do zobaczenia następnym razem.